Wiesz, zostaniesz aresztowany.
Ja?
Jesteś Ali, prawda? Tak, okej. I to będzie za drapieżny, przestępczy napaść na tle seksualnym.
Opublikowano nagranie z kamery policyjnej pokazujące aresztowanie nauczycielki zastępczej za stosunek seksualny z 11-letnim chłopcem. Ali Bardfield przyznała się do seksu z tym chłopcem i teraz odbywa karę więzienia. Nie zawsze była szczera podczas śledztwa, co potwierdza nagranie z kamery policyjnej. Pokażę Ci, co powiedziała detektywom przy swoich drzwiach wejściowych i jak obwiniała ofiarę w tej sprawie. Zajmujemy się tą sprawą prezentowaną przez Law&Crime. Ali Bardfield przyznała się do winy za odbycie stosunku seksualnego z 11-letnim uczniem. To szokująca historia. A jeszcze bardziej szokujące jest to, jak próbowała się zachować, gdy detektywi pojawili się u jej drzwi. Zanim pokażę nagranie z kamery nasobnej, oto Bardfield w sądzie hrabstwa Macon w Illinois, gdzie to się wydarzyło, około 3 godziny na południe od Chicago. Bardfield podczas przesłuchania przyznała się do znęcania nad 11-letnią uczennicą, ale Bardfield nie zawsze była szczera wobec organów ścigania podczas tego śledztwa. To nagranie z kamery nasobnej z dnia jej aresztowania w kwietniu zeszłego roku. Część nagrania audio została zredagowana, dlatego momentami usłyszysz przerwy w dźwięku.
Okej.
Nie możemy teraz otworzyć drzwi.
Cześć, jak się masz? Cześć, czy Alia jest w domu?
Tak.
Okej. Biuro szeryfa, a ja wspieram Departament Policji Malfa. Okej, tylko wy i dzieciaki. Okej. I ktoś inny. Okej. Słuchaj, mamy nakaz przeszukania tego domu, dobrze? Wiesz, zostaniesz zatrzymany.
Ja?
Jesteś Ali, prawda?
Tak.
Dobrze. I to będzie również za drapieżny, przestępczy napaść na tle seksualnym. Uwodzenie. Dobrze. Dlatego jesteśmy tutaj, żeby się rozejrzeć i upewnić się, że zabierzemy z domu wszystko, czego potrzebujemy, dobrze?
Po co?
Tak, porozmawiamy o tym więcej tutaj.
Za sekundę, dobrze?
Właściwie, jeśli chcecie wejść i zacząć rozmawiać z psami, będziemy musieli za wami podążać.
Okej.
Więc możesz zobaczyć, jak Bardfield jest zdezorientowana i zszokowana, dlaczego detektywi są u jej drzwi i oskarżają ją o wykorzystywanie seksualne i uwodzenie. To ma miejsce około 16:33 kwietnia 2024 rok. Dzień wcześniej detektywi mówią, że 11-latek zgłosił się z rodzicami na komisariat i oskarżył swoją nauczycielkę Bardfield o napastowanie seksualne. Bardfield pracowała w szkołach w Decatur, Illinois, jako długoterminowa nauczycielka zastępcza w szóstej klasie. W mediach społecznościowych sprawiała wrażenie fajnej nauczycielki. Tutaj jest na TikToku z młodą dziewczyną. Na kilka godzin przed jej aresztowaniem policja informuje, że 11-letni chłopiec rozmawiał ze specjalistą o nadużyciach. Funkcjonariusze pobrali też zestaw do badania napaści seksualnej od ofiary. A teraz więcej z tego, co detektyw powiedział Bardfield podczas jej aresztowania przy drzwiach.
Wyjaśnię ci kilka rzeczy. Najpierw odczytam twoje prawa, żebyśmy mogli porozmawiać. Masz trochę retro brzmienie?
Wszystko, co powiesz lub zrobisz, może zostać użyte przeciwko tobie w raporcie. Masz prawo do adwokata, a jeśli nie stać cię na niego, zostanie ci przydzielony.
Dyrektor AP 352, rozumiesz? Miałeś wcześniej kłopoty? Dam ci szansę, żebyś wyjaśnił, co znaczy krótko mówiąc. Dobrze, mamy znaczną ilość dowodów, włącznie z rozmową, którą tutaj przeprowadziłeś.
Z dokumentów sądowych wynika, że Bardfield przy drzwiach zaprzeczyła kontaktom seksualnym z chłopcem. Nagranie audio jest już zredagowane, ale słyszałeś, jak detektyw mówił o znacznej ilości dowodów, w tym rozmowie Bardfield. Teraz najprawdopodobniej mówi o rozmowie, którą Bardfield odbyła z chłopcem wcześniej tego dnia, zaledwie kilka godzin przed tym wszystkim, po jego przesłuchaniu sądowo-psychologicznym. Policja twierdzi, że oni i rodzice chłopca podsłuchiwali wiadomości, rozmowę głosową i połączenie FaceTime, które Bardfield prowadziła z chłopcem. Twierdzą, że w tych rozmowach Bardfield poruszała temat antykoncepcji i ciąży. Poprosiła chłopca o usunięcie wiadomości, po czym rozmawiali przez telefon. Podczas rozmowy Bardfield powiedziała 11-letniemu chłopcu, że nie może zajść w ciążę. Ona ma ponad 30 lat. Policja twierdzi, że 29 marca 2024 roku Bardfield zaprosiła ucznia szóstej klasy do swojego domu. To było na spotkanie towarzyskie. Jednak mama tego dziecka zauważyła, że jej syn zachowuje się inaczej po tej wizycie. Według policji mama wtedy sprawdziła telefon i social media syna. A kiedy rozmawiali więcej o tym, co się stało, chłopiec powiedział, że Bardfield uprawiał z nim seks. Bardfield podobno uprawiała seks z tym chłopcem i wysłała mu $700 przez Cash App. Kupiła mu słuchawki, które kosztują ponad $400. Wysłała mu też nagie zdjęcia na Snapchacie. To moment, gdy Bardfield zostaje odprowadzona, a historia staje się jeszcze bardziej szokująca.
Porozmawiać z nią na szybko. Ona będzie mogła z tobą porozmawiać. Nie, porozmawiam z tobą tutaj o tym. Więc ta pani...
Pojawia się. O mój Boże.
Nie, ale posłuchaj.
Zrób nam miły pokaz.
Zamierzamy ci dać. Jak wychowujesz dzieci i co się dzieje. Rozumiem.
Dziękuję.
Usiądź z tyłu, bo chcę być poza interesami i na powietrzu.
I zamierzam pobrać od ciebie opłatę za to drugie spotkanie.
Original poster usuń.
Chcę się wypowiedzieć, to...
Jest cegła.
Dobrze, kolego. Bardfield wsiada do radiowozu, by rozmawiać z detektywami. Dźwięk został wyciszony, ale według dokumentów sądowych, które posiadamy, to właśnie powiedziała. Na początku ponownie zaprzeczyła, że uprawiała seks z chłopcem, ale wtedy detektyw powiedział, że widział nagie zdjęcia, które wysłała chłopcu na Snapchacie. A kiedy zapytano ją, dlaczego nauczycielka po 30 wysyła nagie zdjęcia 11-letniemu chłopcu, odpowiedziała, cytuję, ciągle prosił, prosił i prosił i nie dawał mi spokoju. Dokument stwierdza również, że ofiara wysyłała nauczycielce wyraźne zdjęcia. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektóre nawyki po prostu wkradają się do twojego dnia, nawet tego nie zauważając, dla wielu osób oznacza to sięganie po coś automatycznie, gdy są zestresowani lub zmęczeni, mimo że wiedzą, że to nie jest dla nich dobre. Dlatego chcę Ci opowiedzieć o naszym sponsorze. Fume to nagradzane urządzenie do aromatyzowania powietrza, skuteczne w walce z fiksacją oralną i nerwowym wierceniem się. Dostarcza świetny smak jako twój zwykły sposób na poprawę nastroju, bez żadnych szkodliwych chemikaliów. Zamiast pary wdychasz naturalne, nietoksyczne aromaty, które zaspokajają pragnienie bez negatywnych skutków. Fume to nie rzucanie, lecz zastępowanie. To urządzenie do aromatyzowania powietrza daje nawyk ręka-usta bez negatywnych skutków. I nie ma tu pary, nikotyny, tylko naturalne, nietoksyczne aromaty. Jedna rzecz, która moim zdaniem Ci się spodoba, to design. Elegancki, drewniany element. Świetnie leży w dłoni. Ma też magnetyczne elementy do zabawy, które są bardzo satysfakcjonujące. Idealne, gdy jesteś zestresowany albo potrzebujesz czegoś, co pomoże Ci się skupić. Jest przenośny i możesz go zabrać wszędzie. Jednym ze smaków, który wiele osób bardzo lubi, jest świeża mięta. Super orzeźwiająca i idealna, żeby utrzymać świeżość umysłu przez cały dzień. Ale jest mnóstwo smaków do wyboru, więc możesz znaleźć ten, który najbardziej Ci odpowiada.
Ponad 500 tysięcy osób już przeszło na Fiume jako część swojej drogi do zmiany nawyków. Więc jeśli jesteś gotowy, żeby spróbować tego samemu, teraz jest na to czas. Przez ograniczony czas zamawiając zestaw Journey Pack z moim kodem, otrzymasz darmowy topper Fume, który ulepszy Twoje doświadczenie. Wejdź na tryfume.com lawandcrime lub zeskanuj kod QR, aby odebrać zestaw już dziś. Na nagraniu z kamery nasobnej bez dźwięku widać, jak policjanci w radiowozie pokazują jej zgromadzone przeciw niej dowody. I możesz zobaczyć, jak chowa twarz w dłoniach, gdy uświadamia sobie, jaki prawdopodobnie będzie jej los. Warto zauważyć, że Bardfield wielokrotnie próbowała powiedzieć, że to chłopiec się do niej zalecał, że to wszystko była wina 11-latka. Pod koniec rozmowy Bardfield według dokumentów sądowych zapytano, jak się czuje. Odpowiada: mam dyplom z wymiaru sprawiedliwości w sprawach karnych. Studiuję na magisterce. Nie tak wyobrażam sobie swoje życie. Ale nie chciałem, żeby ofiara czuła się niekomfortowo tak, jak ja się czułem. Ale po prostu starałem się udawać, że nic się nie stało i po prostu być przy nim. Na końcu rozmowy w radiowozie policja twierdzi, że Bardfield zagroziła, że odbierze sobie życie. Zakuto ją w kajdanki i przewieziono do więzienia powiatowego, gdzie odtąd była przetrzymywana bez prawa do kaucji. Informuje WAND Telewizja. To moment, gdy sędzia poinformował ją o możliwej karze za zarzuty podczas jej pierwszego wystąpienia w sądzie.
To przestępstwo klasy X zagrożone karą od 6 do 60 lat więzienia w Departamencie Więziennictwa. Wyrok musi być odbyty w 85%, po czym następuje obowiązkowy nadzór od 3 lat do końca życia oraz grzywna do 25 tysięcy dolarów. To przestępstwo nie podlega warunkowemu zawieszeniu kary. A jeśli zostałabyś skazana, musiałabyś zarejestrować się jako przestępca seksualny na resztę swojego życia.
W sierpniu Bardfield przyznał się do stosunku seksualnego z tym chłopcem. Prokuratura żąda teraz do 40 lat więzienia w ramach ugody, zamiast 60 lat grożących w razie wyroku skazującego. Jeśli chodzi o okręg szkół publicznych w Decatur, gdzie Bardfield pracowała, zwróciłem się o komentarz po jej przyznaniu się do winy. Powiedziano mi, że nie skomentują, bo nie byli stroną w sprawie karnej. Po aresztowaniu Bardfield została jednak zwolniona. Ofiara i jej rodzina pozywają okręg szkolny, twierdząc, że sytuacja nie była odosobniona. Rozmawiałem z Simem Cunninghamem reprezentującym rodzinę, oto co powiedział o pozwie.
To, na czym im naprawdę zależy, to żeby inne dzieci i inne rodziny, które mogły paść ofiarą działań tej kobiety, poczuły się pewnie, że jeśli się ujawnią, to będziemy mogli pociągnąć okręg szkolny do odpowiedzialności za brak nadzoru, który pozwolił pani Bardfield popełnić te czyny.
Czy rodzina wierzy, że jest więcej ofiar Ali Bardfield?
Nie mogę wypowiadać się bezpośrednio w imieniu rodziny. Pojawiły się nowe informacje, z których część uwzględniono w skardze przeciwko okręgowi szkolnemu. Skłania nas do przekonania, że może być więcej ofiar pani Bardfield, a także prawdopodobnie więcej ofiar nadużyć i nękania ze strony kadry nauczycielskiej w systemie szkół publicznych w Decatur wobec uczniów.
Podczas aresztowania Bardfield stwierdziła według dokumentów sądowych, że nikt inny nie oskarży jej o wykorzystywanie seksualne. Ważne jest, aby pamiętać, że kiedy została skonfrontowana z tymi zarzutami, dopiero gdy detektywi przedstawili jej dowody, przyznała, że to, co mówiła na początku, było kłamstwem. Wyrok poznamy 25 września. Dołącz do rozmowy z prokuratorem Markiem Weaverem, byłym zastępcą prokuratora generalnego Ohio. Dziękuję jak zawsze za bycie z nami w Law and Crime. Gdybyś był prokuratorem w tej sprawie i obejrzał nagranie z kamery nasobnej Ali Bardfield, co zwróciłoby twoją uwagę?
To świetne nagranie z kamery nasobnej, dokładnie widać, co się stało. Zastępcy szeryfa zachowali się niezwykle profesjonalnie podczas wykonywania nakazu przeszukania. Szybko się poddała, szybko powiedziała prawdę. Początkowo zaprzeczała, że uprawiała seks z tym dzieckiem, ale dość szybko, gdy poinformowano ją, że mają nagrane rozmowy telefoniczne i wiadomości tekstowe, przyznała się. To świetna sprawa. Chciałbym, żeby wszystkie sprawy o przestępstwa seksualne, które prowadzę, miały tyle dowodów, co ta. To jest raczej bezdyskusyjne.
Bo kiedy spojrzysz, ona zostanie skazana jeszcze w tym miesiącu. A na początku, i patrzymy na to teraz z perspektywy czasu, znając dowody, które prokuratorzy i detektywi mieli w tej sprawie, a było ich dużo. Ona na początku mówi, nigdy nie miałam kłopotów. Zamykam się w domu, a potem ona prawie obwinia ofiarę, twierdząc, że to on chciał wiadomości seksualnych, choć to 11-letnie dziecko. Wiesz, to po prostu tak trudno sobie wyobrazić. Jak wypowiedzi z 2024 roku mogą wpłynąć na decyzję sędziego o przyjęciu ugody i orzeczeniu maksymalnej kary 40 lat, o którą wnosi prokuratura.
Tak, maksymalna kara to 40 lat. To mogło być 60 lat zależnie od połączenia zarzutów i liczby różnych kontaktów seksualnych. Ława przysięgłych znienawidziłaby ją, kiedy dowiedzieliby się, że w zasadzie twierdziła, iż to dziecko, ten 11-letni chłopiec szóstoklasista, był w jakiś sposób prowokatorem. Sędziemu też się to nie spodoba. Zgaduję, że jej obrońca przygotuje ją przed ogłoszeniem wyroku, każe jej tam wejść i wycofać się z jakiejkolwiek sugestii, że to była wina dziecka. Ale to właśnie widzimy u niektórych z tych drapieżców seksualnych. Oni nie widzą, że to, co robią, jest złe. Realizują swoje fantazje i stają się osobą, którą chcą być. Proszę zauważyć, że ma już dyplom z kryminologii i robi magistra. Sugestia, że ona nie wie o nielegalności tego, jest niedorzeczna.
To prawda. Niedorzeczny dobrze oddaje sytuację, bo czytając akta i oświadczenie pod przysięgą, widzisz jej wypowiedzi i myślisz, na jakiej planecie żyjesz? Szczerze mówiąc, samo słuchanie fragmentu o jej wykształceniu z wymiaru sprawiedliwości i chęci zapewnienia mu komfortu wystarczy. Myślisz, co to właściwie jest, o czym ty mówisz, nie tylko prawnie, ale ogólnie. Jeśli chodzi o to przesłuchanie i jeśli ona rzeczywiście wygłosi takie emocjonalne oświadczenie przed sądem, to jak to może wpłynąć na decyzję sędziego? Często widzę przesłuchania, gdzie sędzia przegląda coś chwilę i szybko podejmuje decyzję. Czy nawet bardzo dobre oświadczenie z jej strony może wpłynąć na jej wyrok?
Wielokrotnie stawałem przed sędziami orzekającymi w sprawach przestępstw seksualnych i ci sędziowie zazwyczaj przychodzą na rozprawę skazującą już z podjętą decyzją. Mają już przygotowane słowa, by upewnić się, że wyrok będzie ważny. I czasami coś, co powie ofiara albo oskarżony, sprawia, że sędzia coś poprawia, sięga po długopis i może coś wykreślić albo dopisać. Większość sędziów ma już plan, co zrobi, zanim wejdzie na salę. Tylko w marginalnych przypadkach zmieniają decyzję. Sędziowie są też naprawdę dobrzy w przejrzeniu takich sądowych nawróceń, prawda? Kiedy czytasz, do czego się przyznała i kiedy oglądasz nagranie z wezwania policji na podstawie nakazu, wtedy widzisz prawdziwą osobę. Osoba na sali sądowej jest, wiesz, odpowiednio ubrana, odpowiednio przygotowana i czyta z kartki. Dobrzy sędziowie wiedzą, że sposób, w jaki oskarżony prezentuje się w sądzie, to często gra pozorów.
Więc ona ostatecznie dostanie, wiesz, 20 lat mniej niż mogłaby dostać maksymalnie, gdyby została uznana za winną, gdyby zdecydowała się na proces. Mam na myśli, czytając akta sądowe i wszystkie dowody, nawet samo wysyłanie nieprzyzwoitych zdjęć, które policja posiada, 11-letniemu chłopcu, dlaczego zawierać ugodę, skoro wydaje się, że jako prokurator miałby się na gorącym uczynku?
Gdy prokurator zawiera ugodę w sprawie przestępstwa seksualnego wobec dziecka, zazwyczaj są dwa główne powody. Jednym z nich jest pewność skazania, która moim zdaniem i tak byłaby tutaj obecna, ale co ważniejsze, nie zmuszanie 11-letniego, a wkrótce pewnie 12-letniego chłopca do siedzenia na ławie świadków przed grupą obcych ludzi i opowiadania o tym, co się stało, o najbardziej wstydliwej rzeczy w jego życiu. Zawsze chronisz dziecko przed ponowną wiktymizacją, to kluczowe. Ta kobieta nie dostanie 40 lat. Nie twierdzę, że to, co zrobiła, było dobre. Osądzałem już osoby molestujące dzieci, nawet dwuletnie. I biorąc pod uwagę tę sytuację, sędzia nie da jej 40 lat, dostanie 10 albo 15. Nie znam sędziego, ale to byłoby bardziej typowe dla sprawcy przestępstw seksualnych wobec jednego dziecka, takiego jak ta kobieta.
Nawet jeśli to taka sprawa, bo jestem pewien, że dla ludzi, no tak to było podawane, że maksymalny wyrok to 40 lat, a jeśli sędzia obniży wyrok do 10 lat, to jaki wpływ może mieć fakt, że była nauczycielką, wiesz, miała taką pozycję władzy, no i każdy dorosły oskarżony lub skazany za takie przestępstwa była nauczycielką i miała władzę nad dzieckiem. To ona to zrobiła. Jak to wpływa na rozstrzyganie tych spraw pod względem wymiaru kary?
Tak, Chris, chcę być jasny, mam nadzieję na dłuższy wyrok. Przez lata obserwowałem już wiele takich spraw, podobnie jak sędziowie. Rok lub 2 lata temu oskarżałem sprawcę przestępstw seksualnych wobec dzieci, który przez kilka miesięcy codziennie, 7 dni w tygodniu, uprawiał seks z młodą córką swojej dziewczyny. I dostał 32 lata, 34 lata. Tylko porównuję, że są różne stopnie sprawców przestępstw seksualnych, ale rozumiem twój punkt widzenia. Osoba uprawiająca seks z 11-latkiem powinna trafić do więzienia, a nauczyciel za taki czyn na jeszcze dłużej. Ona ma szczególną odpowiedzialność, by nie krzywdzić tych dzieci, które rodzice powierzyli jej opiece.
Zgadza się. I to jest też ta część, gdzie wydaje się, że to wszystko to niemal fasada. Ona jest nauczycielką, a spotkanie odbyło się u niej, bo miała dzieci w domu. To trudne do zrozumienia, zwłaszcza w przypadku nauczyciela. Miałem świetnych nauczycieli. Myślę, że wszyscy mieliśmy, ale potem pojawia się tyle takich przypadków. W swojej karierze co zauważyłeś, jeśli chodzi o próbę zrozumienia, dlaczego niektórzy z tych ludzi przekraczają granice, a szczerze mówiąc wręcz ją przebijają, gdzie są nauczycielami, a nagle znajdują się w sytuacji takiej jak Ali Bardfield?
Częściowo to kwestia technologii. Zło zawsze było z nami od upadku ludzkości. Zło istniało zawsze, lecz technologia umożliwia mu przenikanie na niespotykaną 50 lat temu skalę. Więc kiedy byłem dzieckiem, albo kiedy ty byłeś dzieckiem, wielkim wydarzeniem było spotkanie nauczyciela w sklepie spożywczym. To byłby ten kontakt, jaki miałeś. Widziałeś nauczyciela w szkole, a potem od czasu do czasu widziałeś go poza szkołą w prawdziwym świecie. Teraz dzięki Snapchatowi, z którego, jak powiedziała, korzystała, i wszystkim innym mediom społecznościowym oraz rodzicom, którzy dają małym dzieciom telefony i pozwalają im zabierać je do pokoju i zamykać drzwi, istnieje droga dla tego zła, aby podążać swoją ścieżką w kierunku molestowania dziecka. A potem wystarczy tylko wymyślić powód. Umówmy się na zabawę, mogę zabrać to dziecko gdzieś lub zaprosić do siebie. Technologia tego nie powoduje, ale umożliwia to w sposób, który 50 lat temu nie był możliwy.
Bo też to zauważyłem w dokumentach sądowych, które mamy, gdzie powiedziała, że wywiesiła swój numer telefonu na ścianie w szkole dla szóstoklasistów. I to wydawało się przekroczeniem granicy, bo rozumiem, że mogłaby dać swój numer rodzicom, ale dawanie swojego numeru wszystkim jedenastolatkom, a potem jest na Snapchacie, TikToku i na wszystkich tych różnych aplikacjach. To wydawało się, wiesz, jak na nauczycielkę, poważnym przekroczeniem granicy. Trwa cywilny proces sądowy, który rodzina ofiary wytoczyła przeciwko okręgowi szkolnemu, ale z punktu widzenia prawa karnego, jeśli na przykład w procesie cywilnym zostanie ustalone, że szkoła czegoś nie zrobiła, to oni nie skomentowali ani sprawy cywilnej, ani karnej. Jakie śledztwo prowadzi okręg szkolny po uznaniu nauczyciela za winnego, by sprawdzić, czy nie ma systemowego problemu mogącego powodować podobne sytuacje w przyszłości?
Istnieją dwa główne sposoby pociągania szkół do odpowiedzialności. Pierwszym sposobem jest proces cywilny, w którym szkoła zapłaci odszkodowanie, jeśli zostanie uznana za winną zaniedbania. A drugi sposób to proces regulacyjny. Cokolwiek Illinois robi, aby regulować takie szkoły, istnieje możliwość odebrania im licencji na prowadzenie szkoły. Rzadko kiedy ktoś w szkole zostaje oskarżony karnie za czyn, o którym nie wiedział. Jeśli ta szkoła miała zasady mówiące nie rób tego, jeśli miała szkolenia, są pewne przesłanki, że ona mogła nie wziąć udziału w szkoleniu. Ale jeśli mieli szkolenia mówiące nie rób tego, to zazwyczaj wystarcza, żeby szkoła nie została oskarżona karnie. Jako prokurator nie interesuje mnie, co zrobiła szkoła, chyba że któryś z administratorów wiedział i nie poinformował organów ścigania. Wtedy bardzo chcę porozmawiać z tą osobą i potencjalnie postawić jej zarzuty.
W swojej karierze, prowadząc sprawy o przestępstwa seksualne z udziałem drapieżców, zauważyłem, że w naszej świadomości istnieje stereotyp, iż drapieżcą seksualnym jest głównie mężczyzna. W niektórych sprawach z nauczycielami, widzisz, ona ma ponad 30 lat. Jest młodą kobietą, która uczy w szkole. Czy widziałeś jakiś profil? Jak różni się profil drapieżców w tych przypadkach? Może poza stereotypem, który istnieje od dawna, kiedy ktoś myśli o tym, jak naprawdę wygląda drapieżca seksualny.
Tak, nie ma profilu, który pomoże rodzicom, ale masz rację, że są przypadki tak zwanych dobrych drapieżców. Ludzi, którzy na co dzień są mili i uprzejmi wobec twoich dzieci, osób zaangażowanych w życie twojego dziecka w pozytywny sposób. Na przykład pojawiają się na ich meczach i im kibicują albo przybijają piątkę, gdy dziecko dostanie dobrą ocenę wychodząc z klasy. Z drugiej strony wykorzystują i krzywdzą dziecko.
Rodzice muszą po prostu chronić dzieci. A to oznacza, że trzeba wiedzieć, co robią i egzekwować to jako jedną z moich zasad. Żaden dorosły nie może rozmawiać z moim dzieckiem, jeśli nie znam tematu tej rozmowy. Podawanie dzieciom swojego numeru telefonu i zachęcanie ich do dzwonienia jest niewłaściwe.
A jak to wygląda z twojej perspektywy? Mam na myśli, że prowadząc taką sprawę, na przykład podczas przesłuchania dotyczącego ugody, jako prokurator czujesz, że większość pracy już zrobiono. Uzyskałeś wyrok skazujący, przyznała się do winy i pójdzie do więzienia na kilka lat. Ale jak to wygląda emocjonalnie dla ciebie? Czekanie, aż sędzia ogłosi, jaki będzie wyrok.
Za każdym razem, gdy mi się to przydarza, naprawdę współczuję ofiarom. Spotykam się z nimi przed rozprawą i prawie zawsze po rozprawie. Moje serce jest z nimi. Wiele osób pyta Marka, jak możesz prowadzić takie sprawy. Są takie trudne, są takie tragiczne. Chodzi o ofiary. Ktoś musi ich bronić. W dniu ogłoszenia wyroku, gdy wiedziałem, że wykonałem pracę, mogłem przygotować uwagi. Czasem mogę czytać oświadczenie ofiary lub zrobi to sama ofiara. Oczywiście interesuje mnie, co zrobi sędzia, ale najbardziej zależy mi na tym, żeby ofiary czuły się komfortowo na sali sądowej, żeby miały możliwość powiedzenia tego, co chcą powiedzieć, a potem, żeby mogły choć trochę zamknąć ten rozdział.
Wiedząc, że mieli cyfrowe dowody rozmowy, którą prowadziła, jej własne wypowiedzi, mam na myśli to, że ostatecznie przyznała się do tego organom ścigania, a do tego dochodzą nagie zdjęcia wysyłane przez Snapchat. Jeśli sprawa trafiłaby do sądu, czy jedenastolatek musiałby zeznawać, czy można byłoby skazać bez jego obecności na ławie świadków?
Jej przyznanie się robi dużą różnicę, prawda? Gdyby się nie przyznała do seksu, trudniej byłoby to udowodnić i potrzebowalibyście jego zeznań. Mam tu problem. Widziałem, jak ławy przysięgłych gubią się przez drobiazgi. Wystarczy jeden przysięgły. Gdy choć jeden przysięgły powie niewinny, sprawa zostaje zawieszona i zaczynamy od nowa. Martwię się, że któryś z przysięgłych zapyta, dlaczego nic nie usłyszeliśmy od tego dzieciaka? Gdzie był ten dzieciak? I jest sposób, żeby to wyjaśnić, wiesz, kiedy masz swojego rzecznika ofiar na sali lub swojego prowadzącego śledztwo funkcjonariusza, pytasz ich, jaki jest protokół, żeby niewtórnie nie skrzywdzić dzieci. Ławnicy mogą chcieć to zobaczyć. Ale myślę, że większym problemem tutaj jest to, że sędzia prawdopodobnie nie da jej 40 lat, więc pomysł przyznania się i potem zmniejszenia wyroku z 60 do 40 lat, ona nie dostanie 40 lat, to i tak utrzymało się w zakresie tego, co prokurator chciałby uzyskać.
Na koniec, Marku, często mówimy o sprawach nauczycieli oskarżonych lub skazanych za wykorzystywanie seksualne dzieci. Można by uznać na podstawie mediów, że to po prostu zdarza się częściej.
Czy wydaje ci się, że widzisz tego więcej, czy po prostu częściej o tym słyszysz?
Trochę jedno i drugie. Widzimy to częściej, bo technologia umożliwia nauczycielom i uczniom prywatne rozmowy w pozornie niekontrolowanym środowisku. A druga sprawa to to, że prawdopodobnie dzieje się to trochę częściej, ponieważ normy społeczne są takie, żeby robić to, co sprawia przyjemność i co cię uszczęśliwia. Miłość to miłość, bez względu na wszystko. Takie podejście doprowadzone do skrajności prowadzi nas do takich sytuacji. Jestem pewien, że nie uważała tego za przemoc, lecz za pełne miłości spotkanie. Tak jednak nie było. To było molestowanie, ale jestem pewien, że w jej umyśle myślała, że robi coś całkowicie w porządku. Mimo wykształcenia z wymiaru sprawiedliwości w sprawach karnych, prawo uznaje to za nielegalne.
I wcześniej już relacjonowaliśmy tę historię. Ja nie przeczytałem jeszcze wtedy, że miała wykształcenie z zakresu wymiaru sprawiedliwości w sprawach karnych, co sprawiło, że było to jeszcze trudniejsze i bardziej szokujące niż już było. Ale to zdecydowanie jest część tej sprawy. Mark Weaver, dziękujemy za wizytę w Law&Crime i pomoc w wyjaśnieniu sprawy.
Dziękuję, Krzysztofie.
To już wszystko w On the Case od Law&Crime. Subskrybuj nas na YouTube i Spotify. Jestem Krzysztof Stewart. Do zobaczenia następnym razem.